Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w kolejnym filmie. Mężu, przywitaj się.
Dzień dobry, witamy.
<laughs> U nas jest właśnie niedziela rano. Lecimy na targ. Młody chciał kupić rybki do akwarium, ale stoi tam takie fajne, starsze małżeństwo, które zapewne dorabia sobie do emerytury, rozmnażając rybki, więc z miłą chęcią im pomożemy i kupimy od nich rybki. Co poza tym jeszcze? Chcemy kupić owoce, bo dzisiaj będziemy piec bezę. Mam jutro urodziny i na pewno wpadnie moja siostra i rodzice i chcemy upiec bezę i potrzebujemy do dekoracji owoców. No to co, lecimy. Jest naprawdę rano. Ciężko było wstać w niedzielę tak rano.
Dziecko jeszcze nie wstało.
Dziecko jeszcze nie, jeszcze musimy go zgonić, żeby wstało, żeby się ogarnął i lecimy.
Się ogarnę. Idziemy.
Ale dzisiaj zapowiada się piękna pogoda. Coraz bliżej święta. Za wcześnie rano dla ciebie? Młody niezadowolony, że trzeba było tak wcześnie wstać. Czemu te bazary są tak wcześnie, co? Targi? Mogły być później, nie? <laughs> Ale to nie jest tak wcześnie, dziecko, to jest po 8:00.
Co, a zobaczymy to wczoraj wstałem.
Ale jest niedziela, no masz rację. Co?
Zobacz, który wczoraj wstałem.
Ale to jest niedziela, masz rację. Niedziela się tak wcześnie nie wstaje, co? W całkowicie innym nastroju jest, kupił to, co chciał. Nakupił rybek do akwarium, za nie wpuszczać. No, teraz to mina zadowolona, a rano to szedł jak na skazanie. Ale powiem wam, że było tyle ludzi, że ciężko było przejść. Nic wam nie nagrywałam, bo się nawet nie dało, bo takie tłumy, no bo przed świętami w sumie.
Położyć, no.
Najpierw to wycieraj to.
<laughs> To też poszedł, zaś ci zetrze. No Boże, chlapnęło się troszkę z tego. Pokazujesz kotkowi? No, widzisz, Cicia, byś miała co oglądać. Kot bardzo często przychodzi do Bartka, siada przed akwarium i ogląda rybki.
No później.
Nie ma, trzeba powoli.
Nie wyleci, nie masz, tak dużo ich nie jest, żeby wypadła ta woda.
Ej.
Ona się przewróci się, ale...
Przewróci się został.
O, cyk. I długo ma tak się...
No, z 10 minut.
O, już Kicia zainteresowana, oczywiście. Kicia, będzie nowy telewizor, będą nowi aktorzy w tym twoim telewizorze.
Woda nie wiem, czy... Trzymaj na dole.
I co teraz?
No nic, to powoli pochylaj na boku i woda się wymiesza i one sobie wypłyną.
O, połóż. Ona sobie...
No śmiało, Bartek.
No czekaj, no. No sobie płyną pomalutku, tak?
No i przechylaj coraz bardziej, coraz bardziej.
I zostawię ślady później na akwarium całe.
Oj, to wyczyścisz, no daje się pobawić, przecież nie zje rybeczek. Micia, fajne rybki?
No coś rozwali, to odkupujesz.
No nic nie rozwali.
To trochę.
Kici, kici. Mija, jak telewizor nowy?
Widzisz, ona nawet nie reaguje. Kić, kić.
Nie, ona jest tak zapatrzona.
O, no. I ja mam tak w nocy.
No to muszę to ustawić sobie jakoś.
Są takie śmieszne.
A jak się nazywały?
Nie wiem,
Pamiętasz?
To górami chyba są.
Górami?
Tak.
chyba nie.
Czarne molinezje, pomarańczowe mieczyki, tak?
Co?
Tak.
A te wpaski fajne, małe takie?
No to nie wiem. Nie.
Nie wiem, ale śmiesznie się poruszają. I sumika.
A, jeszcze sumik. A gdzie jest sumik?
Tutaj z tyłu gdzieś.
Ja to nie wiem.
O, schował się sumik.
No tutaj, przecież na dworze. O, teraz gdzieś na dworze.
O, wyłazi.
O, o.
O, tutaj siedzi, zobacz, o. Łepek wystawi. O, zobacz, masz. Nagrywaj.
Patrz, to jest twoja ulubiona rybka. To jest samiczka bojownika. Ja. Zaczepa szybki. O. Całkiem ładne, nie?
A drugą ulubioną rybą jest mój sumik.
Sumik?
Sumik.
Gdzie jest sumik?
Tutaj jest sumik.
A jakiś jak na suma to pobudzony mocno.
To dobrze.
Ja, a która jest twoja ulubiona rybka? Kici. A tu jest, pokażesz? O.
Sum.
Ta jest twoja ulubiona, tak? Ta ci się najbardziej podoba.
Sumik jej się podoba.
Tylko nie drap pazurkami, Mija.
No to jest.
To od razu może Wam pokażę, co jeszcze kupiliśmy na targu. Mówiłam Wam, że nie będzie bazi w tym roku, bo przekwitły, ale zobaczcie, udało mi się kupić na targu. Takie 4 wiązki. Daliśmy chyba za nie 20 zł.
Tak, po 5 zł jedna.
Tak, po 5 zł taka jedna wiązka i to zaraz będziemy wkładać do wazonu. No nie wiecie, nie ma świąt bez bazi, no. A że w tym roku jakoś tak jest ciepło i one szybko przekwitają. Młody sobie wybrał jakiś syrop arbuzowy. No ja wolałam, żeby wziął inny smak, ale powiem Wam, że całkiem dobry skład ma, bo jest 60% owoców, 20% miodu, 20% wody, więc nie ma żadnego dodawanego cukru z miodem. Mam nadzieję, że będzie mu smakować, bo on to taki jest, wiecie, wybredny. Kupiliśmy też miętę, ale powiem Wam, że tak pachnie. To jest, ona tak wygląda trochę inaczej, bo to jest mięta mojito.
Jakby co to w tle Thermomix akurat się myje. Mięta mojito, ale powiem Wam, no, pan tylko wystarczyło, że ruszył ręką, bo to było kilka rodzajów, była jakaś klasyczna, jeszcze jakaś była, jakaś jeszcze była klasyczna, pieprzowa, o, pieprzowa była, ale pan wystarczyło, że ruszył ręką, po prostu wziął tak i ten zapach od razu.
Pieprzowa? Pieprzowa. Mojito jak znalazł.
<laughs> Mojito jak znalazł, będziemy robić drinki właśnie.
<laughs>
I kupiłam jeszcze sadzonki bazylii. No, sporo tu ich jest tak. Bo wiecie, my bardzo lubimy ten chlebek ziołowy z Thermomixa, tam jest dużo, dodaje się bazylii, to jest po prostu do grilla, mogę Wam polecić, to jest idealne. Dobra, co jeszcze kupić? A, oczywiście to po co poszliśmy głównie. Pierwsze to rybki, a drugie to były owoce do dekoracji bezy. Kupiliśmy truskawki, no i gruszki, ale gruszki to chyba jednak nie jest dobry pomysł. Mam jeszcze winogrona z wczoraj. Gruszki chyba nie jest dobre, bo one ciemnieją jednak chyba, nie? To zaraz będzie jakoś brzydko. No zobaczymy, jakoś coś tam wymyślimy. No i to tyle, bo no i oczywiście te rybki dziecka. I to by było tyle zakupów. Dobra. Lecimy robić bezę. Nigdy nie robiłam bezy. Zawsze robiłam, wiecie, tylko takie małe beziki. Nigdy nie robiłam tego wielkiego placka. Do tego będzie na pewno krem z bitej śmietany z mascarpone. No i właśnie z owocami. Nigdy nie robiłam, mam nadzieję, że wyjdzie, a jakby co, to jeszcze jest niedziela handlowa, więc sklep otwarty, polecimy po jakieś ciasto. <laughs> Nie? Wyszło. Dobra, to idziemy. Dobra, białka na bezę ubiliśmy w Thermomixie, ubiera się po prostu genialnie, jest takie sztywne. Polecam, jeżeli ktoś ma oczywiście. Żeby była ładna beza, to tutaj sobie od jakiejś pokrywki narysowałam sobie kółko, żeby wiecie, żeby był ładny kształt ciacha. I nakładamy. O, ale to jest gęste, że aż normalnie nie chcę z łyżki odchodzić.
Idealnie się ubił.
No. Niestety nie wszystko nam wyszło. Bezę chciałam podnieść i ją roztrzaskałam na drobne kawałki, ale myślę, że może to weźmy jakoś...
Weźmy to we dwoje. Damy radę? Weź papier.
No. Nie da rady. Nie, no nie wyszło.
We dwoje.
Ale dobra, chciałam tylko, że kremem się tutaj zakryję. Nie będzie widać, ale... No co, nie zawsze wychodzi tak jak jest. Ale zaraz wam pokażę, bo mąż zrobił serniczek. Kotek, pochwalisz się swoim serniczkiem?
No, postaraj się.
Dobra, jakoś przeszliśmy, niestety jest potrzaskana, ale przykryjemy kremem, owocami. Zresztą jak się kroi zawsze, to i tak jest zawsze potrzaskana. Pokażesz swój serniczek? Mój mąż jest specjalistą od serniczka z borówkami i robi naprawdę przepyszny. Zobaczcie.
Pychotka. No mężu, muszę cię pochwalić, że wychodzi ci ten serniczek.
Zobaczymy, jak będzie smakowo. Zobaczymy, jak będzie smakowo.
Już raz, nie raz jadłam twój serniczek i wiem, że jest pyszny. No jeszcze robota to wylizowany misek, nie? Po kremie. O. <laughs> Też zawsze lubiłam, jak mama robiła ciasto na święta, czy coś tam, czy w ogóle ciasto, też mi zawsze dawała do wylizania miski i jeszcze czasami dawała do wylizania takie te łopatki od miksera.
Też lubię.
Mężu, a ty tak miałeś?
Też.
Też tak wylizywałeś? A to nasza beza, może nie jest jakaś tam powalająca kremem, zakryliśmy, że popękała. Dekoracje owocowe. Proszę mężu, tutaj kawka.
Dziękuję.
O, tego było mi trzeba.
I chillaucik.
Zdecydowanie słońca. Chodź, pij kawkę, Grzesiu. Za moment Wielkanoc, a ja zajrzałam do swojej szafy i ja nie mam się totalnie w co ubrać. Więc zamówiłam sobie paczuchę z Reserved. Bardzo dawno już nic nie zamówiłam przez internet. No, stacjonarnie też nie mam czasu. <laughs> Jakoś mi ostatnio brakuje go. Jedyne, co mi brakuje, to właśnie czasu. I powiem wam, że jestem zaskoczona, bo ja już dawno nie zamawiałam nic i nawet nie wiedziałam, że teraz pakują wszystko w foliówki. Kiedyś to było, tak wiecie, wszystko luzem rzuci do paczuchy. A teraz jakoś tak inaczej. Dobra, rozpakuję to z foliówek i może Wam pokażę, co zamówiłam. Pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, to są takie buty. Nie wiem, co mi podkusiło, to chyba nie do końca jest mój styl. I wydają się takie jakieś wąskie. Nie wiem, zaraz przymierzę. Niby mój rozmiar, ale zaraz przymierzę i zobaczę. To było w ogóle tak z myślą o sukience, którą też zamówiłam. Teraz Wam pokażę. Coś takiego, taki wzór. Może nawet zaraz przymierzę, tylko nie wiem, czy ja w to wszystko wejdę, bo wiecie, redukcja nie poszła tak, <laughs> jak miało być. O, coś takiego. Spoko. Co jeszcze zamówiłam? Zamówiłam klasyczną beżową kamizelkę, bo czegoś takiego nie mam. Taką klasyczną.
No i drugą taką stylizację, co nie do końca może takie beżowe spodnie, tylko ten pasek taki jest, no nie do końca mi się podoba, ale to można spokojnie wyjąć. Z szeroką nogawką i do tego taką, tylko że już widzę, że jest taka strasznie mocno prześwitująca. Taką koszulę. Dobra. Jako pierwsza kamizelka. Kamizelka, powiem Wam, że jest całkiem spoko. Taka zwykła, klasyczna. No biały t-shirt też fajnie wygląda. Można ją tutaj sobie spokojnie zapiąć. Dobra. Kamizelka zostaje, jest spoko. Fajnie też wyglądałaby pewnie na jakąś szerszy, taki większy t-shircik. Ona tutaj spokojnie się zmieści. Sukienka też jest całkiem spoko, tylko że jak dla mnie, mimo że ja naprawdę nie jestem wysoka, to jest strasznie krótka. Wybaczcie, że to jest takie pogniecione, ale nie będę tego prasowała, tylko po to, żeby, wiecie, przymierzyć i nagrać Wam, jak to miejsce wygląda, ale sukienka ogólnie fajna, nawet mamy niedługo komunię, więc myślę, że też by się nadała jak najbardziej. Tylko kurczę, żeby była chociaż troszeczkę dłuższa. Zestaw tak totalnie, no nie mój vibe. Ta koszula jest tak mocno prześwitująca i taka, no nie, za długie rękawy, coś mi się tu plącze, więc no nie bardzo mi się podoba. Zresztą widać na kamerze, jak biustonosz prześwituje. No spodnie to mają tak wysoki stan, <laughs> zobaczcie, prawie spod same pachy. I jak dla mnie troszkę są oczywiście za długie. Ja jestem niskiego wzrostu. Jak już zawsze ze spodniami mam problem za długie, a ja nie chodzę na obcasach od zeszłego roku, od wypadku. No, moja noga niestety nie toleruje obcasów. Chciałabym zacząć znowu wrócić do obcasów, ale no nie wiem. To na pewno leci do zwrotu. Więc wygląda na to, że chyba tylko kamizelka ze mną zostanie i nadal nie będę miała się co ubrać na święta. Jak mógłby być vlog bez gotowania? No jak? <laughs> Będzie zaraz, jest bardzo późno, mam naprawdę niewiele czasu, a muszę zrobić na jutro jajka faszerowane z dwoma rodzajami farszy, no i oczywiście jak czas mi pozwoli, to może jajka w sosie tatarskim, bo mamy jutro w pracy jajeczko. Ja pracuję w takiej dosyć niewielkiej rodzinnej firmie, no i taką mamy tradycję już od lat, że przed samą Wielkanocą każdy coś przynosi z domu przygotowanego, no i siadamy wszyscy razem, zjadamy, życzenia sobie składamy, no jest też zajączek od szefostwa, wiecie. Więc zabieram się do dzieła, bo jest naprawdę, naprawdę późno. <laughs> Mam mało czasu, ja nie wiem. Dobra, robimy.
Ja nie wiem, czemu niektóre jajka to się tak fatalnie obierają. Chociaż kiedyś zawsze wszyscy mówili, że jeżeli jajko jest świeże, to się fatalnie obiera. Jeżeli jest takie, wiecie, starsze, to się obiera ładnie, gładko wychodzi. Nie wiem, czy to jest prawda. Chociaż ostatnio oglądałam taki test, po czym poznać, czy jajko jest świeże, to bierzesz jajko, szklankę wody i wrzuca się do szklanki wody. Jeżeli jajko pójdzie na dno, to jest świeże. Im bardziej będzie do góry, tym jest starsze. I takie już jak całkowicie pływa na górze, to podobno się go nie powinno już jeść. No i mamy już dwa farsze prawie gotowe. Tutaj jest taki klasyczny z pieczarkami. Tutaj mamy tak podsmażone cebulkę i pieczarki drobno pokrojone. Do tego troszkę żółtka i koperek. No i oczywiście najważniejszy składnik, czyli majonez. A oczywiście dla mnie jak najlepsze to winiary. Nie będę się kłóciła z tymi, co lubią tylko kielecki. <laughs> Każdy lubi inny. A tutaj mamy drugi farsz. To jest tak, serek almette, szczypiorek, troszkę żółtka, no i pokrojone drobno suszone pomidory. I oczywiście majonez też musi być. Jajka z sosem tatarskim już też prawie gotowe, tylko niestety źle wyliczyłam ilość jajek i mi zabrakło, ale to muszę dogotować, a to już może jutro, bo teraz już mi się po prostu nie chce czekać. I teraz powiem Wam, co tutaj mam. Sos tatarski, czyli mały słoiczek pieczarek marynowanych, ze 3 ogórki korniszony, to kroimy. Do tego dodajemy sporą ilość szczypiorku, no i robimy taki sos. 3 łyżki majonezu, 3 łyżki śmietany, no i z jedną małą łyżeczkę musztardy Dijon. Do tego sól, pieprz, wszystko mieszamy, kładziemy na dno naczynia, wkładamy w to jajka, no i dla ozdoby można posypać jeszcze szczypiorkiem. Zapewne oglądacie tego vloga już w święta, więc chcieliśmy złożyć Wam życzenia. Grzegorz, Grzesiu, chodź, złożymy życzenia. Co przede wszystkim chcieliśmy Wam życzyć? Radosnych, wesołych świąt Wielkiej Nocy, spędzonych z najbliższymi w wspaniałej atmosferze, przy stole, przy smacznym jedzonku. No oczywiście w poniedziałek mokrego dyngusa.
Żebyście się za bardzo nie najadali, bo brzuchy będą boleć.
<laughs> Tak, to też. No dobra, no to co? Do zobaczenia za tydzień.